Jak dobrze Was widzieć. Będę mówił po polsku, ale chciałbym Wam powiedzieć: nie mogłem wysiedzieć w Brukseli, widząc, jak marzniecie na tym placu. Przyjechałem tutaj po to, żeby zobaczyła Was cała Europa, żeby na Was zwróciła uwagę, żeby zwróciła uwagę na Waszą młodość. Ja będę mówił po polsku. Nie u Bruseli i zobaczyć, jak wy tutaj przyszli tak was dużo, żeby cała Europa zobaczyła was, waszą energię i waszą młodzież. Ludzie będą pytać w Europie, po co wy tutaj stoicie. Będą się zastanawiali. A wy stoicie w swojej sprawie. Chodzi o waszą młodość, chodzi o waszych rodziców. Chodzi o ich godność. Chodzi o to, żebyście wy mieli szansę. A oni dobry czas, kiedy już zmęczeni pójdą na emeryturę. Chodzi o to, żeby każdy z Was mógł wybrać swoją przyszłość, tak jak każdy Polak, i każdy Niemiec, i każdy Francuz. Люди у Європі будуть думати, чому ви тут є, чому ви тут стоїте, а ви стоїте за свою справу, ви, за сво... ви стоїте за свою молодість, ви стоїте... стоїте за своїх батьків. І коли ви виростете, ви знатимете, за... за що ви тут стоїте, вони матимуть свою гідність. Так як кожен поляк, кожен німець чи француз знає і має цю гідність. Чао. Chciałbym bardzo, żeby w Brukseli wszyscy wiedzieli, że tutaj stoją studenci, że tutaj stoją młodzi ludzie, że im nie chodzi o partię, że im nie chodzi o politykę, ale że im chodzi o przyszłość swojej ojczyzny. Żeby w Brukseli znali, że tu stoją studenci, którzy stoją nie za politykę, nie za partyjne prapory, a im chodzi o przyszłość swojej ojczyzny. Brama, brama do Europy musi być otwarta. Chcemy tę bramę otworzyć jeszcze w tym tygodniu. Bez was tej bramy nie otworzymy. Wy stoicie tutaj i otwieracie bramę do Europy dla Ukrainy. Brama, wrota do Europy mają być otwarte. I one wiedkrycie jeszcze tego tygodnia. Wyductuję te żeby ptaszki tego tygodnia i je do Europy відkryty. Dobrze, że to spotkanie jest pokojowe. Bądźcie tacy, bądźcie uśmiechnięci. Wierzę, że ci, od których zależy decyzja, Was usłyszą, że Wasz uśmiech. Вже ваша добра воля, що ваші щира інтенція могла змінювати децизі політиків. Я дуже тішуся, що це зібрання є мирним. І будьте такими далі, усміхайтеся, ваші посмішки покажуть тим, які приймають рішення, що саме це мусить бути вирішальним у цьому рішенні цілої України. Kochani, kochani, nikt Was nie zabierze Europie. Nikt nie ma prawa oddzielić Was od Europy. Częścią Europy jest Ukraina. Od ponad tysiąca lat. I kochani, nikt Europie nie zabierze Was. Ніхто не вкраде вас у Європи, тому що Україна є тисячу років частиною Європи. Ніхто не вкраде, знайте це. Нех жиє вільна, єдна Європа. Ціла Європа. Нех жиє Україна в Європі. Хай живе вільна і єдина Європа, хай живе вільна Україна. Стуйте тут. Będziemy o was pamiętali. I bądźcie tacy jak dzisiaj. Uśmiechnięci, pewni swego. Stójcie w imię dobrej przyszłości swojego kraju. Zdjęcie tutaj w pewny, nie się te za rację w swojej, w swojej krainy. My będziemy o was pamiętać. Ma, macie, tutaj, macie tutaj dużo europejskich flag. Ja dzisiaj kupiłem taką małą flagę w parlamencie europejskim. Ale to jest mój kawałek Europy dla was. Wierzę. Wierzę, że cała Europa, cała Europa będzie kiedyś dla was. Wszystkiego dobrego. Ja patrzę tu na europejskich praporów. Ja, ja kupiłem ten mały europejskich ja ja w europejskim parlamentie. I ta część Europy dla was. Дякуємо вам, поляки! Нас є друзі в Європейському Союзі. Це литовці, це поляки, це угорці. Давайте ще раз кажемо всім. Україна і Польща навіки разом! Україна і Польща навіки разом! Україна і Польща навіки разом!